Kiedy słyszysz słowo sztuczna inteligencja, to jestem ciekawy, co pierwsze przychodzi Ci do Twojej głowy i czy uważasz, że jest ona pozytywna czy negatywna? Możesz napisać w komentarzu, bo ja parę dni temu skumałem, że żyję w takiej bańce, przez którą nie widzę tego, jak w rzeczywistości ludzie postrzegają tą technologię i tego, że widzą ją zazwyczaj negatywnie. Dlatego dzisiaj przepytamy moich ziomków, co sądzą o AI, a potem pokażę Wam, jak ja widzę to inaczej i może nawet pokażę Wam coś ciekawego. Zapraszam. Dzień dobry, oj, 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 oj. Kurde, basement label. Zapraszamy do naszej piwnicy. Pytamy, czy AI zabierze waszą pracę. Jak obstawiasz, Krzyku?
Myślę, że powinni mi zabrać pracę.
A tobie, Janek, myślisz, że ktoś biciki podrobi?
Ja jestem jebanym robolem, więc myślę, że tak. So.
Nie no. I co, AI takiego robola, kurde, ten?
No pewnie, a jak?
W ogóle muszę wam powiedzieć, jak to się stało, że ten film powstał. Wstaliśmy dzisiaj z drobnym rano, mieliśmy mieć kola, no ale na kolu nikt się nie pojawia i mówimy, kurde, dlaczego? Jak to się, dlaczego nikt nie wbił na kola? I wtedy sprawdzam kalendarz i widzę, święto pracy. Kurde, dzisiaj wszyscy nie pracują. Dlatego zrobiliśmy sobie dzisiaj dzień kreatywny i popracujemy, jeżdżąc sobie, wiecie, od tutaj domu do domu, od miasta do wsi. Dzwonimy. Dzień dobry, czy Kajtek może wyjść na piłkę nożną? Wyjdzie. A, dzień dobry, <laughs> dzień dobry. Witamy dzisiaj ziomali. Czy myślą, że AI zabierze im pracę? <laughs>
Zajebiste pytanie. Już ci odpowiadam. Moim zdaniem AI nie zabierze mi pracy, bo obecnie nie pracuję.
Tak szczerze, to ty, Mordko, się lubisz z tym AI-em, czy nie?
Na początku miałem mega jakby problemy z nim, bo w ogóle nie mogłem uzyskać od niego takich odpowiedzi, jakie bym chciał.
Nie dogadywaliście się ze sobą.
Absolutnie nie. Ale później zacząłem, wiesz, wszystko sobie łączyć w jednym folderze. Wrzuciłem mu jakieś moje prace, moje teksty, żeby zapoznał się z moim stylem, żeby podpasował wszystko pode mnie. Wtedy faktycznie jeden dobry prompt i od razu dostawałem to, co chciałem i nie było problemu.
Ja w ogóle jestem mega szczęśliwy z tego, co powiedział Kajtek, bo idealnie opisał on to, co działo się w mojej głowie na początku tego, kiedy zaczął się w ogóle cały szum z AI-em. Bo ja się nie dziwię ludziom, którzy nie lubią tej technologii i mają jakieś takie złe przeświadczenie z nim. Bo miałem tak samo, że wydawało mi się po prostu, że to jest taki tylko buzzword, że tam nie stoi za tym nic takiego ciekawego, że to nie pomaga nam za bardzo. Nie byłem, wiadomo, tak aż tak negatywnie skrajnie nastawiony, żebym powiedział, że to kurde zniszczy nasze życie, ale zdecydowanie miałem coś takiego, że po prostu nie chciało mi się tego sprawdzać, nie chciało mi się o tym czytać, nie interesowało mnie to. Do telefonów AI, do aparatów AI, wszędzie AI, kurde, w dupę zaraz będę miał AI po prostu. Może nie, nie jestem już takich. No i było to po prostu tak ogólnie wkurzające. Ale wydaje mi się, że bardzo dużo zmieniło się, kiedy zaczęliśmy działać z Frankiem i on pokazał nam, Co to naprawdę znaczy używać AI w taki sposób przemyślany? I co to znaczy przemyślany? To właśnie, co powiedział Kajtek, dodając do niego kontekst, czyli informację o sobie. Bo my liczymy na to, że AI da nam dobre odpowiedzi, kiedy wpiszemy mu: hej, zrób mi pracę domową. Okej, ale AI nie działa jak Google, to nie działa jak wyszukiwarka, że wpisujesz słowa kluczowe i on po tych słowach kluczowych ci wyszukuje to, co ty tam wpisałeś. Jak tam musimy dokładnie opisać takimi słowami, jakby był to ktoś, kto zupełnie nie rozumie tematu, co nie? Czyli im bardziej precyzyjni jesteśmy w tym, co opisujemy, tym to będzie lepsze. Ale to wiadomo, wszyscy gadają o promptingu. Ale z drugiej strony jest ta część, o której nikt nie mówi praktycznie, czyli budowaniu kontekstu. Tego, że AI musi wiedzieć więcej o tym, kim my jesteśmy, jaki mamy styl pisania. To pewnie większość ludzi będzie wzbroniona przed tym. Ale jak dodamy na przykład informacje o tym bardzo pokrótce, kim są nasi znajomi, kim są nasi współpracownicy, jakie są ich mocne, słabe strony, to potem jak dodamy do tego taki duży kontekst i zapytamy AI, kurde, mam taki projekt, ale mega jest mi ciężko, nie wiem, jak sobie z nim poradzić. I on nagle patrzy, ty, a mówiłeś mi kiedyś, że masz takiego znajomego, który w sumie się tym zajmuje. I mówisz, o kurde, serio. Bo AI jest dobre w tym przeszukiwaniu dużej ilości danych i musimy dostarczyć je w przemyślany sposób, czyli budowaniem artefaktów. Pod koniec filmu ja usiądę z wami przy kompie i zrobimy dokładnie to, żebyście wiedzieli o CB. Big up dla Kajtka, bo on sam zczaił to, co większość osób nie kuma. Więc pozdro dla niego. Dojeżdżamy właśnie do jakiegoś miejsca, nie wiem do końca, gdzie to jest, w okolicy Pruszcza Gdańskiego i tutaj czeka na nas kolejny respondent. Proszę zobaczyć, jaki to jest przystojniak Frost, co kurde z Baywatcha przyszedł tutaj. Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałem się w ogóle was zapytać, co ja tutaj robię?
Czy właśnie w tym dniu święta pracy przewidujesz, że AI zabierze twoją pracę?
AI nie zabierze mojej pracy ze względu na to, że moja praca wymaga bezpośredniego kontaktu z klientem. Ten klient musi w tym przypadku mieć obcować z drugim człowiekiem ze względu na to, że moja praca opiera się na tym, żeby i po pierwsze doradzić, wiadomo, AI może to zrobić lepiej, ale AI nie wymieni akumulatora w samochodzie u klienta chociaż.
Mati, powiedz mi, z racji, że dzisiaj mamy święto pracy, to czy uważasz, że AI zabierze ci pracę?
Uważam, że mi nie zabierze pracy, ponieważ tworzę high standard rzeczy, na które popyt zawsze będzie, ale nie są one tak łatwo odtwarzalne jak jakieś rzeczy średniego kalibru, których będzie teraz wysryw wszędzie.
Bo większość osób, które wiesz, działają w branży kreatywnej, właśnie się obawiają tego, że AI zabierze im tą robotę, bo wiesz, on kradnie przecież to, co wy tworzycie i potem to wypluwa i jak ty się do tego byś odniósł?
Odniósłbym się do tego, że w branży kreatywnej to jest w ogóle wielki cap, że tu się coś tworzy. Jakby to są tylko i wyłącznie się gada z ludźmi i jak ktoś kogoś lubi, to ten pracuje. Reżyserzy i tak od dawna pewnie piszą sobie wszystkie rzeczy jakimiś czatami i tak dalej. To wszystko to są kontakty, gadanie z ludźmi, kwalifikacje miękkie, a te kwalifikacje twarde to są bardzo nieznaczące, tym bardziej w branży kreatywnej. To ma znaczenie gdzieś tam w jakichś tam zawodach bardziej technicznych, gdzie kwalifikacje twarde mają duże znaczenie i są kluczowe, ale tam AI też nas jeszcze długo nie zastąpi, bo AI najszybciej i w sumie już w dużym stopniu zastąpił nasz mózg, ale jeszcze nie zastąpił naszych rąk i nóg i do tego jeszcze długa droga. Jest to dużo cięższe, dużo łatwiej zastąpić nasz mózg niż nasze ciało. Jest ono dużo bardziej skomplikowane, a to jest w ogóle ciekawe, bo większość czasu ludzie myśleli, że nasz mózg zostanie zastąpiony jako ostatni, no bo wydawał się nam najbardziej skomplikowany i najbardziej tajemniczy, a się okazało dużo, dużym kapem.
Ja nie wiedziałem, że Mati takie rzeczy wie wszystkie.
I Mati podał moim zdaniem no, kurde, genialną perspektywę, bo właśnie to jest ten punkt widzenia taki, że nie obawiamy się tego, tylko wykorzystujemy to. Nie wiem, czy to wyłapaliście, ale w branży kreatywnej dalej liczy się na pierwszym miejscu to, jakim człowiekiem jesteś, jaką masz gadkę, czy dobrze dogadujesz się z tymi ludźmi, z którymi będziesz współpracował. I to jest na pierwszym miejscu, a nie, no wiadomo, wizualny efekt finalny jest też istotny, ale na pierwszym miejscu jest to, jakim jesteś człowiekiem i tego nam AI nie odbierze. A jeżeli może nam ułatwić tą robotę, właśnie tworząc jakieś animacje czy coś, no to to się stanie. To się stanie niedługo. I wiadomo, jest tutaj też ten taki aspekt etyczny, z którym ja też mam takie no, mieszane uczucia, no bo wiemy, że AI uczy się na tym, co my tworzymy za darmo do internetu, co nie? Czyli, że my tworzymy coś, a oni na tym uczą swoje modele i potem to wykorzystują. I zgadzam się, że można powiedzieć, kurde, no to jest, wiecie, to jest niefajne. Tylko że z drugiej strony, czy wiedza, którą tworzymy jako ludzie, jest po to, żeby ona była chowana przed światem i żebyśmy nie mogli jej używać, czy właśnie po to, żebyśmy pchali świat do przodu? Moim zdaniem jest to odpowiedź numer 2.
Wracamy na chatkę, bo przeprowadzaliśmy dobre wywiady. Zeszło nam na to prawie cały dzień i teraz pójdziemy do komputera, gdzie wam pokażę prawdziwą magię AI-ową.
Idziemy po schodach. Tego AI nie zastąpi.
Wszystko, co musicie wiedzieć o AI, pokażemy wam na AIONie, bo on ma tak bardzo logicznie rozłożone to w 5 punktów, które w rzeczywistości są jedynymi 5 rzeczami, które musisz zrozumieć, żeby kumać AI lepiej niż, myślę, spokojnie 95% ludzi. To jest 5 rzeczy i one naprawdę nie są skomplikowane. Pierwszą z nich jest czat, przez który posługujemy się ze sztuczną inteligencją, której w rzeczywistości nie ma inteligencji, ale jest to po prostu model językowy, który przewiduje, jakie będzie następne słowo w zdaniu, przez to jesteśmy w stanie z nim konwersować. I teraz ten interfejs ma jedną zasadniczą różnicę między tym, jak działają wyszukiwarki. Tutaj nie piszemy słów kluczowych, piszemy po prostu instrukcje. Wszystko krok po kroku, bo ludzie mówią, że sztuczna inteligencja nas ogłupia. Moim zdaniem to wyszukiwarka nas trochę ogłupia, bo ona skraca nasz przekaz do tego, co chcemy wyszukać. A tutaj musimy przekazać myśli w taki sposób, jakbyśmy tłumaczyli osobie, która się na tym nie zna. Drugą sekcją są prompty, o których ludzie mówią, że kurde, trzeba być 10 lat się szkolić z promptingu, żeby w ogóle wypluć jednego dobrego prompta, który wam zrobi obrazek, kurna, na czacie GPT dla babci na urodziny z życzeniami. Ale prawda jest taka, że to jest mega proste. Musimy wiedzieć tylko trzy rzeczy. Jak dać promptowi rolę, kontekst i przykład. I to jest taki wymaksowany prompt. Mówimy mu, kim ma być, jaki jest kontekst zadania i najlepiej, jeżeli damy radę, przykład, jak zrobić inne zadanie, ale z podobnej niszy w ten sam sposób. I jeżeli zrobimy te trzy rzeczy, to będziemy mieli niesamowitego prompta. I jutro na newsletterze pokażę Wam taką całą moją listę wszystkich promptów, które używam, bo nie chcę Was tym zanudzać. Trzecia sekcja to pliki, które budują nam kontekst, czyli to, co w rzeczywistości powoduje, że dostajemy spersonalizowane treści od AI. Bo musicie zrozumieć, że sam prompt nie wystarcza. Dlaczego? Bo jak zadajemy czatowi pytanie, jaką pracę mam wykonywać, no to on Wam jak ma odpowiedzieć? To jest pytanie zależne od tego, jaki jest kontekst Waszej sytuacji. I dodając pliki o poszczególnych aspektach naszego życia, czyli na przykład to, jakie są moje mocne i słabe strony, co nie? Jaki typ pracy wykonuję, co lubię robić, czego nie lubię robić. Jeżeli chcemy pójść o krok dalej, możemy dodać nawet swoje takie testy personalities, co nie? Żeby dokładnie widzieć, jakie są nasze po prostu, co nas interesuje, co nas nie interesuje. Wiecie, możemy dodać tu kupę rzeczy, które powodują, że nieważne jakie pytanie zadajemy od tego momentu do czatu, który jest wzbogacony o tą wiedzę, daje nam dużo lepsze treści. Następnie w czwartej sekcji łączymy te pliki w takie po prostu posegregowane grupy, które nazywamy kolekcjami. I dzięki temu wiemy po prostu, jak przypisać je do konkretnego projektu i kiedy zadajemy pytania o tą grupę zagadnień, no to odwołujemy się do niej i mamy po prostu dobrą, szeroką bazę danych w jednym miejscu. I w ten sposób dochodzimy do sekcji piątej, czyli mitycznych asystentów AI. Jak ich stworzyć? Jak oni działają? Co oni robią? No po prostu łączymy kolekcję z promptem i to tyle. Po prostu dodajemy mu kolekcję wiedzy, którą ma się posługiwać i zapisujemy mu w prompcie, jak ma się zachowywać, kim ma być, jakim osobom służy, na czym ma się znać i nawet nie musimy mu dawać całej wiedzy ze świata, bo jak damy mu trochę swobody, on też sobie poradzi. I to jest dosłownie tyle. Jak widzicie jakiegoś chatbota, czy wiecie, no wiadomo, że są rzeczy bardziej skomplikowane, ale bardzo dużo zadań jesteśmy w stanie uprościć takim asystentem. Po prostu mówimy mu, co ma robić i wgrywamy mu do tego wiedzę, na jakiej ma się opierać. No i proszę, mamy asystentów AI, którzy pracują za nas i właśnie w takie święto jak dzisiaj mogą wykonywać robotę, której nam się nie chce. No, może nie w pełni, bo dalej będziemy my musieli jeszcze z nimi współpracować i to nie są agenci, którzy działają autonomicznie, tylko dalej będzie potrzebny tam nasz wkład. I jutro też będziemy sobie o tym trochę opowiadać na newsletterku, więc serdecznie Was na niego zapraszam. Ja życzę Wam dobrej majóweczki, wypocznijcie trochę, wychillujcie i widzimy się niebawem. Wszystkiego dobrego.